Informacja z działalności spółki GoldMedica w Gołdapi i o zreferowanie poproszę, myślę, że chyba pana Tadeusza, ale na, tutaj wśród nas witamy nowego pana prezesa, pana Mariusza, który, pan, pana Mariusza Szuberta. No i pewnie jako głos też bardzo proszę, w takim razie oddaję.
Szanowni Pan, dzień dobry, Pani Starosto, Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie. Chciałbym na początku takim tytułem wstępu przedstawić swoją osobę. Nazywam się Mariusz Szubert, mam pięćdziesiąt lat, jestem mieszkańcem powiatu bartoszyckiego, a od jedenastego stycznia tego roku objąłem funkcję prezesa spółki GoldMedica. Może krótko też o, o tym, jakie doświadczenie zawodowe posiadam od dwa tysiące trzeciego roku. Właściwie pracuję w, w, jako kadra zarządzająca od dwa tysiące trzeciego roku. Współzarządzałem i zarządzałem podmiotami leczniczymi. To był duży szpital w Bartoszy-, Bartoszycach, szpital powiatowy. Następnie też doświadczenie w zarządzaniu niedużą spółką gminną prowadzoną w formie spółki handlowej. Ostatnie sześć lat to praca w szpitalu powiatowym w Dobrym Mieście. Właściwie o takim profilu zbliżonym do, do podmiotu, jakim jest spółka GoldMedica. W dniu jedenastego stycznia spotkałem się z kadrą, była pani starosta, był pan wicestarosta, spotkaliśmy się z kadrą, przedstawiłem swoją osobę. Kolejne dni były poświęcone poznawaniu jednostki. Spotkałem się z pracownikami każdej komórki organizacyjnej, poznawałem jednostkę, jej topografię, jej takie, powiedziałbym, bieżące funkcjonowanie. Na pewno ten najbliższy okres to taki proces jakby wchodzenia i w dokumentację, i w funkcjonowanie jednostki. Mamy oczywiście jakby koniec roku, czas pewnie za chwilę na podsumowanie działalności jednostki za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jesteśmy w tej chwili w trakcie bilansowania umów z Narodowym Funduszem Zdrowia. Mamy na ten moment zakończony proces jakby związany z aneksowaniem umów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Jeśli chodzi o te umowy, to mamy w tej chwili podpisaną umowę i finansowanie na, do połowy dwa tysiące dwudziestego roku. Myślę, że w dalszej tutaj, w dalszych wypowiedziach rozwiniemy wspólnie z panem wiceprezesem kwestie związane z naszymi planami. Tutaj wyłaniają się pewne istotne, ważne plany inwestycyjne w zakresie złożonych wniosków jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. Szanowni Państwo, zdaję sobie oczywiście sprawę z tego, że od tamtego roku szpital jakby jest poza siecią szpitali, funkcjonuje oczywiście w różnych rodzajach świadczeń medycznych. Na pewno ten profil należy kontynuować, ale pewnie potrzeba jakby chwili czasu, żeby sobie odpowiedzieć, jak w szczególności w, w rodzaju leczenie szpitalne ma wyglądać oferta placówki, co może przedstawić w zakresie tej oferty dla społeczności lokalnej, społeczności powiatu gołdapskiego. Idąc jakby naprzeciw, też chciałbym i chcemy spotkać się tutaj z, ze środowiskiem i z reprezentantami społeczności lokalnej. Dzisiaj, no myślę, że można powiedzieć, prawda, pani starosto, że mamy spotkanie ze stroną społeczną. To bardzo ważny moment, żeby spotkać się z takimi jakby partnerami społecznymi, wysłuchać ich jakby tutaj oczekiwań, być może też również propozycji i znaleźć taką płaszczyznę do dobrej dyskusji na temat jakby przyszłości szpitala w Gołdapi. Też również jest taki plan, żeby spotkać się ze środowiskiem medycznym, środowiskiem lekarskim, z kadrą, która wcześniej pracowała, współpracowała z jednostką. Uważam, że ten dialog tutaj z społecznością lokalną i, społeczno- i z reprezentantami zawodów medycznych jest bardzo ważny, bo on przecież służy wszystkim stronom e, wszystkich tematów związanych z funkcjonowaniem jednostki. Szanowni Państwo, ten rok jest kolejnym rokiem szczególnym, jest rokiem, w którym obowiązuje ogłoszony stan epidemii. Przed nami piąta fala. Na pewno placówka musi też być przygotowana do y, sytuacji związanej z piątą falą. Przypomnę, że my realizujemy oczywiście jako y, jeden z tysięcy punktów y, program szczepień przeciwko COVID. Realizujemy te świadczenia. Korzystam z okazji i zachęcam też wszystkich w tym momencie, żeby podjąć się szczepienia, żeby uchronić siebie i swoich najbliższych. Nie znamy, prawda, skali piątej fali. Ona może według jakby tutaj informacji, no może być tą najwyższą jakby skalą zachorowań, także namawiam oczywiście wszystkich Państwa do tego, żeby podjąć, podjąć decyzję dotyczącą szczepienia czy uzupełnienia tych szczepień. No to myślę, że to jest taki jakby tytułem wstępu.
Poproszę, panie starosto, poproszę pana Tadeusza może o przedstawienie już takiej bardziej szczegółowej informacji dotyczącej sytuacji jednostki. Przy okazji myślę, że warto będzie jakby omówić kwestie planowanych inwestycji, bo to są poważne, ważne projekty, w których mamy i część taką jakby remontową, inwestycyjną, ale też bardzo poważny zakup sprzętu medycznego, który w mojej ocenie i, i da dostępność do świadczeń, chociażby w zakresie chirurgii czy ortopedii jednego dnia, jak również poprawi dostępność i poprawi warunki funkcjonowania jednostki w zakresie dostępu do, dostępu do jakby sprzętu medycznego i świadczeń medycznych. To na razie wszystko, dziękuję.
Dziękuję panie prezesie za zaprezentowanie się. Także teraz głos oddaję dla pana Tadeusza.
Aktualna sytuacja finansowa <clears throat> GoldMedica, spółki GoldMedica, coś nie tak jest? Aha, dobra. Dobra. Po zakończeniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku obejmuje okres budżetowy za okres od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego jedenastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Z uwagi na niezakończenie rozliczeń za miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego informacja obejmuje, ekonomiczna dotyczy tylko okresu jedenastu miesięcy. W minionym okresie sytuacja finansowa spółki uległa nieznacznej poprawie z powro-, z powodu wzrostu hos-, wzrostu hospitalizacji pacjentów w oddziale pediatrycznym oraz wykonania usług medycznych w trzecim i czwartym kwartale w poradniach specjalistycznych ponad limity, y, zawarte w umowach z N F Z-em. W wyniku wzrostu przychodów w czwartym kwartale zrównoważone zostały wielkości poniesionych kosztów, co spowodowało obniżenie straty bilansowej, y, przedstawionej z miesiąca września, y, z kwoty miliona zero siedemdziesiąt dziewięć tysięcy do kwoty siedemset trzydzieści siedem tysięcy, to jest mm, ponad o, prawie o, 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 o trzysta tysięcy złotych, le-, lepsza sytuacja, lepsze przychody były na koniec listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Aktualna sytuacja ekonomiczna za cały dwudziesty pierwszy rok będzie przekazana po otrzymaniu wszystkich dokumentów za miesiąc grudzień i sporządzeniu bilansu rachunków i strat za pełny okres obrachunkowy. W wyniku wzrostu przychodów za miesiąc, y, październik i listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego udało się w miesiącu grudniu opłacić składki Z U S należne za miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W miesiącu październiku w poradni podstawowej opieki zdrowotnej rozwiązał umowę na świadczenie usług medycznych jeden lekarz, natomiast w listopadzie rozwiązało, y, umowy dwóch lekarzy w poradni specjalistycznej, w poradniach specjalistycznych neurologicznej i urazowo-ortopedycznej. W tym okresie P O Z w miesiącu listopadzie obsługiwała w ramach zastępstwa poradnia Adamed z Grabowa, natomiast w miesiącu grudniu poradnia Almed pani doktor Iwaniuk w Dubojninkach. <clears throat> Zespół Ratownictwa Medycznego pozyskał dwóch lekarzy do pełnienia dyżurów lekarskich, co gwarantuje pełne zabezpieczenie medyczne w, w, ty, w tym zakresie. Nowo powstały ośrodek rehabilitacji leczniczej dziennej zrealizował pełny kontrakt za okres od czerwca do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co pozwoliło na pozyskanie większych przychodów. Również powstały w dwa tysiące dwudziestym piątym roku oddział rehabilitacji pulmonologicznej cieszy się coraz większym zainteresowaniem pacjentów, co pozwoli zwiększyć przychody w tej komórce organizacyjnej. W miesiącu grudniu zawarliśmy nowe umowy na świadczenie usług medycznych z jednym lekarzem specjalistą, specjalistą z ortopedii w poradni urazowo-ortopedycznej oraz jednym lekarzem z prawem wykonywania zawodu do pracy w P O Z i nocnej świątecznej opiece zdrowotnej. Aktualnie yy, od trzynastego dwunastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego poradnia P O Z na bieżąco realizuje kontrakt z N F Z. Nie udało się jednak pozyskać nowego specjalisty w poradni neurologicznej, ale dalej trwają rozmowy w tym zakresie z zamiarem ponownego rozpoczęcia pracy tej poradni. To by było tyle co do informacji o działalności. W tym samym okresie, znaczy się już w miesiącu styczniu tego roku, uzyskaliśmy informację z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego o uruchomieniu programu operacyjnego, w którym znalazły się dwa nasze projekty. Jeden projekt GoldMedica na kwotę miliona sześćset tysięcy złotych i drugi projekt Zakładu Pielęgnacyjno-Opiekuńczego na łączną kwotę osiemset osiemdziesiąt tysięcy. Jeżeli się chodzi o Z P O, to ten program jest zrealizowany już na kwotę ponad pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Pozostała kwota to oszczędności na zadaniu budowlanym i jeszcze możliwości doposażenia w sprzęt rehabilitacyjny i łóżka niezbędne dla tego, dla tego, dla tej komórki organizacyjnej. Natomiast jeżeli się rozchodzi o <clears throat> zakres, zakres przedmiotowy tego, tego projektu, który złożony został przez GoldMedica, to on zawiera kwotę około sześćset tysięcy na zakup nowego sprzętu oraz niespełny milion złotych na wykonanie prac remontowo-budowlanych, które zmieściły się w tym projekcie. W związku z tym tematem złożyliśmy do Urzędu Marszałkowskiego do dziewiętnastego stycznia informację, że jesteśmy zainteresowani realizacją obu projektów, natomiast do projektu dotyczącego Z P O złożyliśmy też informację o akt notarialny o połączeniu się obu spółek i wpis do K R S-u, który gwarantuje nam być beneficjentem w realizacji tego kontraktu. Szczegóły tutaj dotyczące tych tematów będziemy omawiać może w późniejszym etapie naszego spotkania, dlatego tutaj musimy sobie pewne rzeczy rozczytać i wyjaśnić niektóre sprawy. Dziękuję. Jeśli są pytania, proszę.
Dziękuję bardzo za przedstawienie sprawozdania. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Bardzo proszę.
Może tylko tak informacyjnie, bo, bo będziemy jeszcze szeroko na ten temat dyskutować, to bardzo proszę, panie prezesie, żeby mocno skupić się na tym, co rozmawialiśmy w zakresie promowania tego, jakie świadczenia są realizowane w Goldmedice. Ostatnio spotkałem się z niepokojącym sygnałem radnych miejskich, którzy nie bardzo są zorientowani, że my mamy oddział pulmonologiczny tej, tej terapii pokowidowej. Stawiają wielkie oczy, bo myśleli, żyli w przeświadczeniu, że, że po oddziale wewnętrznym jest tam pustka i hula wiatr. Ja mówię, że absolutnie tak nie jest, ale jeżeli poziom świadomości w Radzie Miejskiej jest taki, to, to domyślam się, że, że wśród społeczności może być jeszcze mniejsza, więc, a więc gorący apel, żeby głośno o tym mówić i pisać na stronach w zakresie promocji, w zakresie tego, jakie, jakie oferty mamy dla naszych mieszkańców. I drugi temat, do którego wracam i wracał będę, to miesięczne rozliczenie zysków i strat. To, co, to, co już mówiłem wcześniej, żeby trafiło na pulpit raz w miesiącu pani starosty, na mój i głównego specjalisty do spraw zdrowia, żebyśmy mogli też żywo reagować, w których komórkach organizacyjnych dzieje się finansowo niekoniecznie dobrze, żebyśmy te pytania sobie wspólnie zadawali, żebyśmy sobie odpowiadali na te trudne pytania, dlaczego tak się dzieje, czy to jest okres przejściowy, czy to jest stały trend, czy musimy już interweniować.
Robione.
Po prostu ta świadomość w kadrze kierowniczej zarządu powinna być na, na wysokim poziomie, a patrzymy przez to na to przede wszystkim przez pryzmat bilansowy, czyli, czyli koszty. To, to gorąca prośba, to funkcjonowało. Prosiłem, żeby do tego wrócić i, i bardzo proszę, żeby, żeby to wróciło do, do łask, bo jest to niezwykle pomocne i cenne narzędzie. Dziękuję.
No chcę powiedzieć, że aktualnie my to robimy i przykładowo mam zrobione też za bieżące miesiące, październik, listopad, co dało tutaj podkreślić, ja to na bieżąco Państwu prześlę. Być może, że to się tak rozbiegło z różnymi tematami, ponieważ no był to temat trudny organizacyjnie. Ubieganie się o ten kredyt, tych dokumentów sporo, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, No, dopinaliśmy te wszystkie rozliczenia z N F Z-em za te nadwykonania, które wymagały sporo czasu, żeby uzyskać te przychody rzeczywiste. No i wynikiem tej, tej, tej jakiejś koncentracji nad tym mamy po prostu, mamy po prostu na dzień dzisiejszy ten efekt, że mamy na dzień dzisiejszy ten efekt, że po prostu no, udało się pokryć te i stratę obniżyć i druga sprawa, co najważniejsze, zbilansować na bieżąco opłatę Z U S-u. To była taka koncentracja, ale te dokumenty są jeszcze w dniu dzisiejszym, pan, Państwu to za listopad i za październik, listopad przedstawię, bo grudzień jeszcze nie jest skończony.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z pozostałych członków ma do, pan, do panów pytania? Nie mamy. W takim razie bardzo dziękuję za przedstawienie sprawozdania i za obecność obu panów.